Cześć, tu znowu ja, znaczy znowu, już dawno mnie nie było. Ale nieważne. Chciałem was właśnie przeprosić za to, że mnie nie było, bo miałem tak długą przerwę, prawie przez 1/3 mojego całego kanału, że to jest po prostu przesada i wiem, że źle zrobiłem i że za długa ta przerwa, może i byście zrozumieli, ja też bym zrozumiał, gdyby mnie nie było tydzień. Ale mnie nie było prawie miesiąc i po prostu jestem z siebie niezadowolony, więc przepraszam. Nawet nie nakręciłem żadnego świątecznego specjala, więc naprawdę przepraszam, ale po prostu to akurat nie moja wina, tylko mojej kamery i musiała pójść do naprawy i dopiero dostałem ją dzisiaj, bo w święta nie mogą jej mi dać. Ekstra! Ale wracając, więc dzisiaj będzie recenzja oto książki, co niektórzy już pewnie znają, bo to jest druga część właśnie słownika ilustrowanego, bo wcześniej była pierwsza część i tu był maska Dartha Vadera. I to są właśnie takie nowsze zestawy. Te z paru tam lat, nie pamiętam z ilu tak dokładnie, ale chyba tam z ostatnich trzech czy tam dwóch. Chyba coś takiego, a może nawet dawniej. I chciałbym wam ją dzisiaj przedstawić. Kupiłem ją zwłaszcza z powodu tego, że możemy dostać tu Luka. Co prawda nie starego, to nie jest taki, którego oni tam przetrzymywali. To jest po prostu odnowiony Luke. Znaczy odnowiony ten stary. O tak powiem. No i tutaj mamy na okładce Boba Fetta. Tutaj mamy Microfightera, którego już wam pokazałem. Wow, tego raczej wam nigdy nie pokażę. <laughs> Ale nieważne. No i takie dwa statki. Ten jest chyba z Clone Warsów i ten chyba też, tak mi się wydaje. Jak się mylę, to powiedzcie, czy te dwa nie są z Clone Warsów. Na tyle mamy, o, tutaj taki ATTE Boscha, czyli Leję przebraną za Boscha. O, Bosch. Nigdy nie wiedziałem, jak to się czyta. <laughs> Królową Amidalę jeszcze w tym stroju z Naboo takim zwyczajnym. Znaczy tej królowej. Myśliwiec typu B-Wing i Endor, ten planety serii i myśliwiec typu E-Wing. A więc zacznijmy.
Co by tu wam pokazać? Ja oczywiście nie będę tak szczegółowo strony po stronie pokazywać, bo jak dla mnie to jest bez sensu. Nie jestem tym. Ja tylko wam pokażę tam parę rzeczy. Jak wygląda to. Na początku pierwsze tam ileś stron. Znaczy na początku jest wstęp. O właśnie, to ważne, warto wspomnieć. I tutaj jest pokazane, jak to będzie wyglądać i tak dalej. I wszystko o tej książce w skrócie. Tutaj pokazany taki spis treści, mniej więcej, coś w tym stylu. I tutaj zaczynamy rozdział pierwszy, trylogia Prelegi i Wojna Klonów, czyli tam pierwsze części Wojny Klonów. I tu szczegółowo wszystko pokazane, znaczy nie wszystko, ale dużo zestawów. No ja tutaj, oj, tutaj jest właśnie zakon Jedi i tu dużo Jedi pokazanych. Przewinąłem już tak o nawet dużo teraz, więc tu może być inny rozdział. Ale mówię, ja nie będę tak szczegółowo pokazywał. Ja to, co mi się... O, tutaj właśnie zestaw pokazany. Dużo o nim informacji. O, tutaj jeszcze coś powiedziane. Nie wiem, szczerze mówiąc co. Tutaj możesz sobie przeczytacie. Klony... Tam parę informacji wam może pokażę. Jakiś tutaj klon pokazany jest. Tutaj te nowe działa, które może kiedyś wam powiem swoją opinię, ale nie będę w tym mówić, bo to bez sensu. Przewinę już tak znów o dużo. Jar Jar. No, przewinę do końca, bo tutaj mówię, są pokazane różne zestawy, informacje, a na końcu już nie. Czasem są figurki. Tutaj indeks zestawów, czyli wszystkie te zestawy są. I to mi się bardzo spodobało. Ale niestety też mnie zasmuciło. Bo spójrzcie, tutaj są wszystkie figurki. Nie ma ich opisów do wszystkich oczywiście, ale jest dużo figurek. I właśnie o to mi chodzi, że jest tak dużo figurek. Ja, żeby figurek się dowiedzieć o różnych rzeczach, jakichś tam limitowanych i tak dalej, kupiłem to, książkę, oto i taką. A tutaj się okazuje, że nie ma uzupełnienia. Wiem, że do tych nowych nie ma. To jest oczywiste, jak była wcześniej, później wydana. Ale no, nie ma takich, które już były, gdy ta książka była wydana. Więc no, masakra. Tyle powiem. I niestety nie jestem z tego zadowolony. Tak pokażę wam. Tutaj jest po prostu pełno tego. I teraz wam jeszcze pokażę coś. Chwilkę.
O właśnie, to pokażę. Filmy Lego, pokazana jedna strona. Gry komputerowe też Lego, jedna strona. Tutaj, to mi się bardzo podoba. Pokazane są różne takie najfajniejsze albo największe te dzieła zrobione przez fanów Lego Star Wars. I są naprawdę prześwietne. Trochę mało ich jest, ale to po prostu jest prześwietne. 1 na 1 prawie piszę. Ten 1,70 m to ma ponad. Tutaj właśnie jeszcze są te z Comic-Conu jakieś unikatowe zestawy pokazane. No tutaj produkty licencyjne, nie tylko Lego, bo są jeszcze, znaczy Lego, ale nie muszą być koniecznie zrobione z Lego. Właśnie to w ogóle z plastiku nie muszą być, bo te nie są z plastiku, tak wam powiem. Oho. I tutaj jak fajne, mi się podoba. To już chyba było w poprzedniej części tego słownika ilustrowanego, że pokazane, jak projektanci to wszystko robią i tak dalej. Wywiad jest jeszcze z osobą, która właśnie odnowiła naszą figurkę starego Luka. I tutaj właśnie przed każdym rozdziałem jest właśnie dwie strony pokazane takie obrazków. To by było na tyle z książki, ale niekoniecznie, bo jeszcze muszę wam pokazać Luka Skywalkera. Mam nową podstawkę na ludziki i nie wiem, jak ona się sprawdzi. I no jak za wszystkie przykre sprawy sorki. Najwięcej przeprosin w odcinku. <laughs> Zobaczcie sobie Luka z każdych stron. O właśnie, o tym mówię. Sorki. A więc przyjrzyjmy się mu. Ma taką jak stary Luke, identyczną prawie że twarzyczkę. Ja przynajmniej jak nie mam tego starego Luka, bo nie mam, to mi się wydaje, że ona jest identyczna. Na nóżkach ma też nadruk. Tutaj ma takie kolana. Po prostu wygląda bardzo ładnie. Choć jak dla mnie, <laughs> wiem, że to może głupio zabrzmi, ale ma za ładny nadruk, <laughs> jak na odnowienie starej figurki. Tak samo to mi się nie podoba. Jak mają odnowić, no to może ma, może się mylę, ale no chyba nie miał nadruku na tyle. Ale jako figurka mi się bardzo podoba. Jest to, szczerze mówiąc, ja jeszcze nie mam tej Żółtego koloru minifigurki Star Wars. Bo oczywiście tam City to pewnie, że mam. Ale Star Wars jeszcze to jest moja pierwsza. I ja osobiście myślałem, że one wyglądają strasznie. Ale ten look po prostu... No i ja go bardzo teraz polubiłem. Oczywiście, jak w tych książkach, nie ma akcesorii. Ani jednego, nic nie ma. Akcesorii nie dodają do tych książek. I to w sumie na tyle. Bo ja mam tam... To jest jeden z moich prezentów na gwiazdkę. Wy się pochwalcie w komentarzach, co dostaliście. Ja wam jeszcze z pewnością pokażę parę moich zestawów Lego. Może Cobi, może Mega Bloks, nie wiem. Ale pokażę je na pewno w filmach. Niedługo nawet, może jutro. Bo naprawdę ja was przepraszam za tą długą przerwę. Ale kamera się zepsuła. I w ogóle ostrości nie chwytała. No, dźwięku też ledwo co. I się na nią zdenerwowałam, musiała pójść do naprawy. I to na tyle. Cześć, do następnego filmiku. Mam nadzieję, że się spodobało. Jak się spodobało, to dajcie łapkę w górę i jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie, bo zapewniam was, że warto. Cześć!